Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować nalot mapowy do stworzenia ortofotomapy albo numerycznego modelu terenu w DroneLinku. Podstawowe rzeczy wybieramy oczywiście, można powiedzieć, tradycyjnie. Dochodzimy do konfiguracyjnego menu, wybieramy mapę. Na razie oznaczymy sobie dość przypadkowo nasze miejsce, można powiedzieć środkowe dla, dla mapowania i pojawia nam się ekran konfiguracyjny w czwartym już punkcie. Tutaj ważna rzecz, wybieramy, jakim dronem będziemy lecieli, no bo oczywiście każdy dron ma troszeczkę inną kamerę, inne sensory, dlatego musimy wybrać odpowiedni. Wybieramy wysokość, na której będzie odbywał się lot. Jak zwykle możemy zaznaczyć, czy ta wysokość dotyczy miejsca startu, czy poziomu ziemi po prostu, czy średniej wysokości nad poziomem morza. Możemy ustawić, czy chcemy, żeby ten nalot miał normalną gęstość, czy żeby miał jak gdyby podwójną gridową. Także i w jaki sposób zdjęcia mają się, można powiedzieć, na siebie na, nasuwać, pokrywać się w jakim stopniu procentowo. Tak? Przednie pokrycie, boczne pokrycie oraz prędkość drona w czasie trwania misji. Standardowo dla, dla mniejszych dronów proponuję, tak jak już wcześniej mówiłem, wybrać mniejszą prędkość, najczęściej poniżej dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę. Ja często latam z prędkością około dwudziestu kilometrów na godzinę. Mamy ustawienie kamery i czy chcemy zbierać zdjęcia czy wideo. Ja wybieram zdjęcia. Jaki interwał zdjęć w sekundach, tak, dla Mavica Mini jest to minimum dwie sekundy i potem co sekundę więcej. Najczęściej wybieramy e, oczywiście dwusekundowy ten interwał. No i możemy zakończyć, można powiedzieć, podstawową tą tutaj naszą, ten etap e, tworzenia mm, nalotu mapowego. No on w tej chwili wygląda w ten sposób. Możemy sobie na przykład e, przestawić granice, które chcemy zmapować, bo, bo troszeczkę chcemy, żeby one inaczej wyglądały. Możemy oczywiście dodać na przykład jakieś tutaj jeszcze dodatkowe punkty, do którymi rozciągniemy sobie tą naszą, ten nasz plan. No i w ten sposób, można powiedzieć, to wygląda. Oczywiście możemy także kilka zmian wprowadzić. Tak jak mówiłem, nalot gridowy będzie gęstszy, tak? Zwłaszcza dla terenów silnie zurbanizowanych, bardzo zróżnicowanych. Można powiedzieć, taki nalot jest lepszy.
Ale zostawmy go na razie w, w sposób normalny. Jeżeli zmniejszę procentowo pokrycie, można powiedzieć, każdego kolejnego zdjęcia, to także rozrzedzi nam się jak gdyby ta siatka, tak mniej, mniej, <coughs> mniej tych pasów nalotu zobaczymy. Oczywiście możemy też obracać jak gdyby naszą, możemy tutaj skalować, tak, obracać nasz, na, nasz plan nalotu, możemy, prawda, no, różne jak gdyby tutaj opcje zastosować, no to już według własnego uznania. No i zobaczmy czasowo, jak to będzie wyglądało. Przy prędkości maksymalnej do osiemnastu kilometrów na godzinę, dystans cztery i sześć dziesiątych kilometra, około siedemnaście i pół minuty. Zostanie zebranych około stu zdjęć. Generalnie najczęściej troszeczkę ten, ten czas nalotu faktycznie jest troszeczkę dłuższy niż to, co zostało tutaj w Dronelinku zaplanowane. Tak więc życzę miłych nalotów. Do zobaczenia, cześć.